Kiedy ostatni raz byliście w kinie? Już nie pamiętam kiedy, bo raczej jestem po tej drugiej stronie kamery. W dzisiejszym odcinku opowiem o 5 filmach o terroryzmie, które trzeba zobaczyć. Jeżeli chcesz zrozumieć chociaż trochę to zjawisko, jest kilka produkcji, które po prostu trzeba zobaczyć, żeby poukładać sobie to w głowie. Zapraszam na dzisiejszy odcinek na kanale Anatomia Zamachu.
Tak się jakoś utarło w świadomości społecznej, że gdy myślimy o zamachu terrorystycznym, to najczęściej pamięć przywołuje obrazki z europejskich stolic. I to ma sens, bo ta perspektywa jest nam najbliższa. Obecnie za każdym razem, gdy wsiadam do metra przy Maelbeek, jakoś nie umiem nie pomyśleć choć przez chwilę o 22 marca 2016 roku. Rzadko, naprawdę rzadko mówi się o tym, że zamachy terrorystyczne najbardziej dotykają ludność z Bliskiego Wschodu i Afryki. Gdy myślimy o Królestwie Arabii Saudyjskiej, najczęściej będziemy kojarzyć Arabię Saudyjską z niewyobrażalnym bogactwem rodziny królewskiej, restrykcyjnymi prawami obyczajowymi czy ogromnymi zasobami ropy naftowej. To są całkiem sensowne skojarzenia. Ale przypomnijmy sobie, co najbardziej bolało Osamę Bin Ladena wtedy, gdy tworzył projekt o nazwie Globalny Dżihad. A kto pamięta tytuł jego najbardziej znanej fatwy, tej z 1996 roku? No, było tam coś na temat wypowiedzenia wojny Amerykanom okupującym ziemię dwóch świętych miejsc. Czasami mówi się dwóch świętych meczetów. Oczywiście chodzi o Arabię Saudyjską, na której terytorium znajdują się dwa święte sanktuaria dla islamu: Mekka błogosławiona i Medyna rozjaśniona. W języku arabskim te nazwy brzmią nieco lepiej. Bin Ladena bolało strasznie, że po świętej ziemi, po której stąpał prorok Mahomet, chodzą Amerykanie, że Saudowie im na to pozwalają, wspierają, finansują. Oczywiście, Osama Bin Laden bardzo otwarcie krytykował wszelkie amerykańskie wpływy w krajach muzułmańskich, ale Arabia Saudyjska bolała go najbardziej. Nie bez powodu Al-Kaida wzięła sobie za cel Królestwo Saudów, o czym mówi się zdecydowanie za mało. Dlatego tak bardzo cenię film pod tytułem Królestwo.
Wyobraźcie sobie spokojne i senne, zamknięte osiedle na obrzeżach dużego miasta w Arabii Saudyjskiej. Ogrodzone, wejścia pilnuje uzbrojona straż, a za płotem mieszkają rodziny amerykańskich pracowników firm związanych z ropą naftową. Surowe zasady obyczajowe tutaj nie obowiązują. Nikt nie każe kobietom zakrywać twarzy, a życie toczy się powolnym rytmem. Jest przyjemnie i luksusowo. I w takim właśnie otoczeniu dochodzi do zamachu terrorystycznego. Niby w królestwie, a jednak giną przede wszystkim Amerykanie. Ponad 100 osób zostaje zabitych, rannych jest ponad 200. Wśród ofiar znajduje się amerykański agent FBI. Do Arabii Saudyjskiej przybywa zespół agentów, których zadaniem jest odnalezienie organizatorów zamachów i powstrzymanie ich przed kolejnymi tego typu działaniami. Na miejscu muszą współpracować z lokalnymi służbami, które okazują im daleko posuniętą niechęć. Saudyjczycy traktują to jako swoją wewnętrzną, własną sprawę i po prostu nie chcą, żeby ktoś im się do tego wtrącał. Zamach jest fikcyjny, ale bardzo, ale to bardzo prawdopodobny. Świetnie oddano atmosferę napięcia i zagrożenia. Mamy ciekawe śledztwo i mnóstwo lokalnego kolorytu. Zwróćcie uwagę na modus operandi sprawców. Po pierwsze, udają policję. Dzięki temu wjeżdżają na teren zamkniętego osiedla i rozpoczynają strzelaninę. Nie różnicują ofiar, każdy, kto znajdzie się w obrębie wydarzenia, może zginąć. No, nic, czego nie znamy, ale właściwy zamach dopiero ma się wydarzyć. Opada kurz, ranni krwawią, nieżywi leżą, ocaleli wariują z rozpaczy, przyjeżdżają służby medyczne, służby mundurowe, służby konsularne, wszak zamach wymierzony był w Amerykanów, więc zjeżdża się personel odpowiedzialny za bezpieczeństwo rodaków za granicą i wtedy tak naprawdę dochodzi do zamachu. Naprawdę świetnie pokazany przykład tak zwanego ataku wtórnego. Taki schemat mieliśmy na przykład w 2002 roku w Indonezji, na Bali. Niewielka bomba miała na celu wywabić z klubów ludzi na ulicę, by tam mogło dojść do krwawej łaźni. Choć zamach pokazany w filmie jest fikcją, to jestem przekonana, że dokładnie taki schemat pojawia się w scenariuszach potencjalnych zagrożeń dla takich właśnie obiektów. Jeśli w tej chwili ktoś pomyślał, że robię brzydki spoiler, to od razu uprzedzam. Mówię o pierwszych minutach filmu, więc nie zdradzam żadnych potencjalnie ważnych informacji.
Niesamowicie znacząca jest jedna z ostatnich scen. Jeśli zastanawialiście się, jak to się dzieje, że ktoś zostaje terrorystą, to polecam tę ostatnią scenę. Obrazek małego chłopca, któremu do ucha coś szepcze jego ukochany dziadek. Zdecydowanie to jest odpowiedź. Zwróćcie uwagę na tę scenę. Kolejny film przeniesie nas do lat 70. XX wieku. Tak, tak. Terroryzm nie zaczął się od ataków z 11 września 2001. Chodzi mi mianowicie o film z 2005 roku pod tytułem Monachium. Jakiś czas temu nakręciłam odcinek o masakrze na Olimpiadzie w Monachium w 1972 roku, kiedy to palestyńskie komando zabiło izraelskich sportowców i trenerów. Ta tragedia dotknęła nie tylko rodziny zabitych, ale cały naród. W odcinku tłumaczyłam dlaczego. Ledwo co wystygły ciała zamordowanych, a premier kraju Golda Meir zatwierdziła operację Gniew Boży, czyli fizyczną likwidację osób odpowiedzialnych za zamach. To zdanie jest bardzo efektowne, ale nie do końca prawdziwe. To się nie stało zaraz po. Owszem, zaraz po zamachu zorganizowano specjalny komitet, który miał opracować izraelską odpowiedź na ataki, strategię odpowiedzi. I komitet doszedł do wniosku, że aby zapobiec atakom przeciwko Izraelowi w przyszłości, należy po prostu zabić tych, którzy zamach zaplanowali i dowodzili w tym czasie organizacją. Chodzi oczywiście o Czarny Wrzesień. I pod presją izraelskiej opinii publicznej i wysokich rangą funkcjonariuszy wywiadu rzeczywiście Golda Meir niechętnie zezwoliła na rozpoczęcie szeroko zakrojonej operacji odwetowej, którą właśnie nazwano Gniew Boży. Co ciekawe, ona na początku miała duże opory, ale jej opory zniknęły kilka miesięcy później, gdy trzech ocalałych sprawców masakry zostało uwolnionych przez Niemcy zachodnie. Oni odbywali wyroki w więzieniu, ale ich uwolnienie to był jeden z warunków porywaczy lotu Lufthansa 615. Więc w glorii bohaterów wrócili i to był taki punkt przełomowy. Wtedy już Golda Meir przestała mieć jakiekolwiek skrupuły. Pierwszym zadaniem dla izraelskiego wywiadu było sporządzenie listy celów. Dokonano tego przy pomocy agentów Organizacji Wyzwolenia Palestyny pracujących dla Mossadu i dzięki informacjom dostarczonym przez zaprzyjaźnione europejskie agencje wywiadowcze. Choć pełna lista nazwisk nie jest znana, raporty określają ostateczną liczbę celów na 20, może 30 osób. Chodziło o członków Czarnego Września i Organizacji Wyzwolenia Palestyny.
Kluczowe w planowaniu tej operacji było przyjęcie takiej taktyki jej organizowania, żeby nie można było udowodnić bezpośredniego związku między zamachami a Izraelem. Członkami grup szturmowych i operacyjnych byli głównie ludzie młodzi i wykształceni, zarówno kobiety, jak i mężczyźni, werbowani bądź to z szeregów wojska, jak i spośród agentów Mossadu. Mieli wytropić i zlikwidować wyznaczone cele członków organizacji terrorystycznych. Werbowani byli według specyficznego klucza. Działali głównie z pobudek ideologicznych, a nawet osobistych, co było główną przyczyną skuteczności operacji. Tajnym oddziałem odwetowym kierował Mike Harari i w tej roli w filmie wystąpił absolutnie fenomenalny Eric Bana. Myślę, że nigdy do końca się nie dowiemy, po pierwsze, jak wyglądały poszczególne akcje i przygotowania do nich, ani po drugie, nigdy nie dowiemy się, jakie osobiste koszty ponieśli ci, którzy likwidowali terrorystów. Ale film przybliża nas do tej wiedzy, możliwie najbardziej i właściwie trudno mi powiedzieć, które wątki uważam za ciekawsze. Te dotyczące taktyki takiej akcji, czy te pokazujące, że nawet super sprawne maszyny do zabijania czasem się przegrzewają. Kolejny film w tym zestawieniu to film 6 dni, który opowiada o operacji Nimrod. To akcja uwolnienia przez brytyjską jednostkę specjalną zakładników przetrzymywanych w ambasadzie Iranu w Londynie przez terrorystów z separatystycznego Demokratycznego Frontu Rewolucyjnego Wyzwolenia Arabistanu. Ta operacja miała miejsce 5 maja 1980 roku. Jakkolwiek wszystko zaczęło się 5 dni wcześniej. We wtorek 30 kwietnia grupa 6 napastników sterroryzowała bronią ochroniarza ambasady. Przypominam, ambasady Iranu w Londynie. Napastnicy wtargnęli do środka i wzięli zakładników spośród interesantów i personelu dyplomatycznego. Terroryści schwytali 26 osób, kilkoro ludziom udało się uciec w tym zamieszaniu. Kiedy porywacze opanowali budynek, pod ambasadę podjechały dwa busy, z których wyszli kolejni zamachowcy. Terroryści wystosowali ultimatum, zażądali uwolnienia 91 przetrzymywanych w irańskich więzieniach swoich towarzyszy oraz umożliwienia im, czyli terrorystom, bezpiecznego opuszczenia Wielkiej Brytanii. Grozili wysadzeniem ambasady i zabiciem zakładników. Dzięki negocjacjom przestępcy zwolnili 5 kobiet, potem jednak nastąpił kryzys. Bardzo ważne jest to, że rząd Iranu nie chciał współpracować, twierdząc, że zamach tak naprawdę jest zorganizowany przez rząd Stanów Zjednoczonych i Wielkiej Brytanii i że jest to akt zemsty za trwające w tym samym czasie oblężenie amerykańskiej ambasady w Teheranie.
Także rząd irański stwierdził, że ewentualne ofiary staną się męczennikami rewolucji islamskiej. W takiej sytuacji totalnego braku reakcji, braku pomocy ze strony Iranu, brytyjska premier Margaret Thatcher podjęła decyzję, że wobec obszaru ambasady będzie stosowane prawo brytyjskie, co jest pewnym ewenementem, ponieważ przypominam, że obszar ambasady jest traktowany jako obszar tego państwa, czyjego ambasada jest. Film 6 dni pokazuje dokładnie 6 dni oblężenia ambasady z różnych perspektyw. Mamy perspektywę negocjatora, mamy perspektywę lidera jednostki specjalnej i reporterki BBC. I co ciekawe, film nie tylko jest oparty na wydarzeniach z operacji Nimrod, ale też zawiera archiwalne nagrania telewizyjne, więc naprawdę możemy poczuć atmosferę tych niesamowicie długich 6 dni. Co ciekawe, to oblężenie i akcja uwolnienia zakładników to była pierwsza transmitowana na żywo w telewizji operacja Sił Specjalnych Wielkiej Brytanii. Kolejny film to już historia znacznie nowsza. Chodzi o Dzień Patriotów. Akcja koncentruje się na zamachu terrorystycznym, do którego doszło na trasie maratonu bostońskiego w 2013 roku. Wspomniałam już o tym filmie na kanale, ale znalazł się w tym zestawieniu nie bez powodu. Maraton bostoński odbywa się od ponad 100 lat. Gromadzi tysiące uczestników i ogromną publiczność. Nie bez znaczenia jest fakt, że to święto, więc ludzie korzystają z wolnego dnia i dopingują maratończyków. Wydarzenie jest transmitowane przez wiele stacji, uczestnicy pochodzą z różnych krajów, wydarzenie jest znane na świecie. Idealne warunki do przeprowadzenia zamachu terrorystycznego. I tak się stało w kwietniu 2013 roku. Dwa improwizowane ładunki wybuchowe zostały zdetonowane blisko mety maratonu. 3 osoby zginęły, ponad 200 zostało rannych. Tragedia, panika, chaos i brak sprawców. Film skonstruowano tak, by pokazać te wydarzenia z kilku perspektyw. Uczestników maratonu i ich bliskich, policjanta biorącego udział w śledztwie oraz sprawców. I śledzimy tę historię równolegle. Dla mnie najciekawsza była perspektywa sprawców. Absolutnie nie dlatego, że chciałam im jakoś zaglądać do głów w poszukiwaniu odpowiedzi na najbardziej fundamentalne pytanie brzmiące dlaczego. Nie, absolutnie. Raczej chodziło o pokazanie realiów, w jakich żyli, ich codziennej pospolitości, którą znienawidzili, całego rozczarowania i ukierunkowanej wściekłości, irytacji.
Tej irytacji, tej wściekłości, tej nienawiści, która ich doprowadziła do zamachu terrorystycznego. Jasne, sceny pokazujące śledztwo i obławę są ciekawe. Jasne, pokazanie całej tragedii maratończyków jest mistrzowskie, ale ta perspektywa sprawców naprawdę chyba najbardziej mnie w tym filmie uwiodła. Scena przesłuchania Karimy Carnajewej to absolutny majstersztyk. Czy są zgrzyty? Jasne. Błędy w arabskojęzycznych planszach udających wiadomości z Bliskiego Wschodu, motyw samotnego super-hipergliny, który oczywiście sam ratuje świat, ale film jest świetny. I na koniec produkcja pokazywana w Polsce jako wróg numer 1. Na świecie jest znana jako Zero Dark Thirty. Jest to termin ze slangu wojskowego oznaczający wczesny poranek, czas przed świtem, ale także odnosi się do ciemności i tajemnicy, które okrywały całą akcję i trwającą ponad dekadę misję. O jaką misję chodzi? Chodzi o wytropienie i złapanie wroga numer 1 Ameryki i Amerykanów, przywódcy Al-Kaidy i największego bad boya dekady, czyli Osamy Bin Ladena. Przypominam, że gdy Amerykanie zaczęli bombardować Afganistan, Osama Bin Laden przez jakiś czas ukrywał się w swoich ukochanych jaskiniach Tora Bora. Potem zwiał na pakistańsko-afgańskie pogranicze i ślad po nim zaginął. Przebywał na tak zwanych terytoriach plemiennych, gdzie nie sięga władza, ani pakistańska, ani afgańska, a prawo stanowią lokalni przywódcy plemienni, a nie rząd w Islamabadzie. Amerykanom z wielu powodów bardzo zależało na schwytaniu Bin Ladena, ale ten był niesamowicie ostrożny. Otaczał się najbardziej zaufanymi ludźmi, nie miał internetu, komunikował się przez posłańców i generalnie udawał, że go nie ma. O czym jest ten film? Mamy kilka niesamowicie interesujących wątków. Po pierwsze, wzmocnione metody przesłuchań. Trochę na ten temat mówiłam na kanale. Film pokazuje, że byli tacy, którzy mocno w nie wierzyli, pomimo całego barbarzyństwa, jakie za sobą niosły. Po drugie, mamy pięknie sportretowaną fikcyjną, choć wzorowaną na prawdziwej osobie funkcjonariuszkę CIA Maję, która dzięki zaangażowaniu, skrupulatności i głębokiej wierze w sens swojej pracy dokonuje niemożliwego. Tak, kobiety są świetnymi specjalistkami, a analiza faktów jest tak samo ważna jak operacje specjalne. Maja uosabia, daje twarz tym wszystkim analityczkom, których praca jest niesamowicie cenna, przełomowa wręcz, a której zwyczajnie nie widać.
Po trzecie, dekada poszukiwań, Mission Impossible i przekonanie, że zabicie Bin Ladena coś zmieni. Akurat. Nie chcę zdradzać więcej, bo to film, o którym trzeba sobie wyrobić zdanie. Ale jest tam jeszcze jeden wątek, o którym kiedyś zrobiłam odcinek na kanale. W 2009 roku Jessica, koleżanka i przyjaciółka Mai, udaje się do bazy USA w Afganistanie, żeby spotkać się z jordańskim lekarzem wysoko postawionym w Al-Kaidzie, który zaoferował się zostać amerykańskim szpiegiem za niebagatelne 25 milionów dolarów. Zamiast tego okazuje się potrójnym agentem lojalnym wobec Al-Kaidy, a Jessica zostaje zabita wraz z kilkoma innymi oficjerami CIA, gdy ten detonuje pas Shahida w ataku znanym jako atak na Camp Chapman. I to był najkrwawszy atak na personel CIA. Tak było. Tyle na dzisiaj. Odcinek powinien pojawić się tydzień temu, ale pomyliły mi się środy, za co bardzo przepraszam. Dajcie znać, czy podobają Wam się takie odcinki. Czy chcielibyście, żebym zrobiła kolejny tego typu odcinek? Dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia w kolejnych odcinkach na kanale Anatomia Zamachu.